Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie pierwszy film z praktycznymi przykładami doboru przewodów i ich przekrojów, tak jak było zapowiadane. Temat, który powszechnie wydaje się prosty. Tu trzeba brać pod uwagę głównie obciążalność długotrwałą. Jednak są też inne czynniki i one też czasem mogą zdecydować tutaj o wszystkim. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A zatem zaczynamy. Pierwszy przykład dotyczy sytuacji, gdzie do podłączenia jest płyta indukcyjna. Tutaj dość przypadek typowy, jeśli chodzi o na przykład wymianę instalacji elektrycznej czy generalny remont mieszkania i zostaje zapomniane doprowadzenie odpowiedniej ilości obwodów i trafia się nam zestaw płyta indukcyjna z piekarnikiem. I tutaj są podane takie przykładowe dane. Mamy tutaj doprowadzić zasilanie do zestawu płyta indukcyjna z piekarnikiem, układ sieci T T. Płyta indukcyjna ma trzy pola grzejne, każde o mocy dwa i siedem dziesiątych kilowata i jedno pole grzejne o mocy jeden i siedem dziesiątych kilowata. Piekarnik ma moc trzy i dwie dziesiąte kilowata, długość obwodu to dziesięć metrów, wartość impedancji pętli zwarciowej między przewodem fazowym a neutralnym to siedemdziesiąt setnych ohma. Wartość rezystancji uziemienia i przewodu ochronnego, tutaj właściwie jest to suma tych dwóch wartości, wynosi dziesięć ohmów. Jeśli chodzi o sposób układania, tutaj są wykorzystane przewody jednożyłowe ułożone w rurce, sposób układania B jeden. Pierwsza kwestia, jaką tutaj musimy wziąć pod uwagę, to fakt, że płyta indukcyjna jest tutaj podłączona pod dwie fazy, a piekarnik pod jedną. Pierwszym krokiem będzie obliczenie mocy zainstalowanej, czyli tutaj sumujemy moc poszczególnych elementów, czyli pól grzejnych płyty indukcyjnej i piekarnika, wychodzi nam dwanaście i dziewięć dziesiątych kilowata.
Teraz wyznaczamy prąd szczytowy. Tutaj się pojawia parametr K A S. Co to jest? To jest współczynnik asymetrii obciążenia. Jak go teraz wyznaczyć? Trzeba wyznaczyć tutaj średnią wartość prądu obciążenia na fazę. Jeśli chodzi o wartość współczynnika asymetrii, wyraża się ona stosunkiem wartości maksymalnej natężenia prądu płynącego w danej fazie do średniej wartości prądu obciążenia przypadającej na fazę. I wartość tutaj tego współczynnika w tym przypadku będzie równa jeden i dwadzieścia sześć setnych. Jak teraz tutaj się przedstawia rozkład mocy? Na jednej fazie są dwa pola grzejne o mocy dwa i siedem dziesiątych kilowata. Na drugiej fazie jest jedno pole grzejne o mocy dwa i siedem dziesiątych kilowata i jedno o mocy jeden i siedem dziesiątych kilowata. Na trzeciej fazie jest piekarnik o mocy trzy i jedna dziesiąta kilowata. Tutaj pomijamy pobór prądu przez urządzenia elektroniczne do sterowania, no bo to będzie on praktycznie znikomy. I po wyznaczeniu tutaj mocy wyliczamy tą wartość prądu obciążenia. Wynosi ona dwadzieścia trzy i czterdzieści pięć setnych ampera. U N to jest napięcie międzyfazowe. Teraz kolejnym krokiem jest sięgnięcie do tablic. Tutaj mamy trzy żyły obciążone prądowo w tym wypadku. I musimy znaleźć przewód, którego obciążalność będzie większa od wartości obliczonej wynoszącej dwadzieścia trzy i czterdzieści pięć setnych ampera. Pierwszy taki przewód tutaj w tabeli spełniający ten warunek to przewód o przekroju czterech milimetrów kwadratowych i dopuszczalnej obciążalności długotrwałej przy trzech żyłach obciążonych to trzydzieści. Z kolei maksymalna wartość prądu znamionowego zabezpieczenia nadprądowego to dwadzieścia pięć amperów. No i teraz na tej podstawie pierwszy krok. Przyjmujemy, że będzie zastosowany wyłącznik nadprądowy B dwadzieścia pięć, bo nie mamy tutaj udarów prądowych na rozruchu, ale teraz jedźmy dalej. Ze względu na wytrzymałość mechaniczną tutaj musi on być większy lub równy półtora milimetra kwadratowego przekrój tego przewodu. Ze względu na nagrzewanie prądem roboczym to mieliśmy z tablic dane przewód o przekroju żyły cztery milimetry kwadratowe. No to chodźmy dalej. Teraz ze względu na nagrzewanie prądem zwarciowym całka żula wyłącznika nadprądowego B dwadzieścia pięć o wytrzymałości zwarciowej sześć kiloamperów wynosi siedemdziesiąt tysięcy amper do kwadratu razy sekunda i tutaj na tej podstawie wyznaczamy z całki Joule'a minimalną wartość przekroju przewodów. Ze względu na wytrzymałość zwarciową wyszło dwa i trzydzieści setnych milimetra kwadratowego. W tym konkretnym przypadku można by też skorzystać z charakterystyki czasowo-prądowej wyłącznika nadprądowego i policzyć tutaj z całki Joule'a dla rzeczywistych warunków zwarciowych, ale pewnie jest zrobić coś takiego, jak tu jest podane. Tutaj informacja o układzie sieci, że układ sieci mamy T T. Jest podana wartość impedancji pętli zwarcia między przewodem fazowym a neutralnym. Co nam to daje? Możemy wyznaczyć spodziewane prądy zwarciowe w instalacji. Będzie to miało znaczenie dla doboru przekroju przewodów, choć tutaj korzystamy z całki Joule'a, dla aparatu zabezpieczającego. Ale dlaczego te prądy zwarciowe i ich wartość jest ważna? Chodzi też o dobór zabezpieczeń, żeby one miały odpowiednią wytrzymałość zwarciową, czy to będzie na sześć czy na dziesięć kiloamperów. Znając wartość impedancji pętli zwarcia między przewodem fazowym a przewodem neutralnym, możemy też dojść do obliczenia wytrzymałości zwarciowej przewodów. Mamy tutaj wprawdzie wartość całki Joule'a podaną dla aparatu zabezpieczającego i tym się kierujemy, ale możemy też sobie wyznaczyć wartość całki Joule'a, znając rzeczywiste warunki zwarciowe i określić też na tej podstawie minimalny przekrój przewodu. To już zostanie na następny film. I tutaj wyznaczanie prądu zwarciowego dla zwarcia między przewodem fazowym a neutralnym przyjmujemy tutaj ze względu na wahania napięcia jeszcze współczynnik korekcyjny dziewięć dziesiątych i po przekształceniu otrzymamy taki wzór, to jest sprawa Ohma, gdzie Z równa się U przez I i po przekształceniu mamy tutaj dla napięcia równego dwieście trzydzieści woltów wartość prądu zwarcia jednofazowego między przewodem fazowym a neutralnym jest to około trzystu amperów. I mając tą wartość, możemy wyznaczyć spodziewany prąd zwarciowy dla zwarcia międzyfazowego. I tutaj dla instalacji o napięciu nominalnym dwieście trzydzieści woltów Wartość prądu zwarcia trójfazowego, a wartość prądu zwarcia dwufazowego przedstawia się taką zależnością, że jest to około osiemdziesiąt dziewięć setnych wartości prądu zwarcia trójfazowego, będzie to około pięćset osiemdziesiąt amperów, czyli maksymalna wartość spodziewanego prądu zwarciowego. Tam jeszcze nie wspomniałem na początku, ale te informacje też są przydatne w przypadku sprawdzenia, czy będzie zachowana selektywność zabezpieczeń względem zabezpieczenia poprzedzającego. Jeżeli tego nie zrobimy, no to może później się okazać, że będzie loteria. No to idźmy dalej. Ze względu na nagrzewanie prądem przeciążeniowym wykonujemy tutaj obliczenia. Mamy I Z większy lub równy I N, I Z większy lub równy dwadzieścia pięć amperów, I N to dwadzieścia pięć amperów, I Z jest większy lub równy I dwa, zaś I Z to wartość większa lub równa dwadzieścia pięć amperów, jeden czterdzieści pięć setnych I Z większy lub równy jeden i czterdzieści pięć setnych razy dwadzieścia pięć. Tutaj jest jeden czterdzieści pięć setnych wartość tego współczynnika dla wyłącznika nadprądowego i wyznaczamy na tej podstawie wartość I dwa pomocniczo jest sto trzydzieści sześć i dwadzieścia pięć setnych ampera. I teraz co tutaj znaczą poszczególne symbole? I Z, obciążalność długotrwała przewodu, ona musi być nie mniejsza niż prąd znamionowy czy prąd nastawczy I N aparatu stanowiącego to zabezpieczenie przeciążeniowe. A tutaj, żeby nie było zbędnych zadziałań, powinien być nie mniejszy niż prąd szczytowy obwodu I B, czyli I Z większy lub równy I N większy lub równy I B. Prąd przeciążeniowy o wartości jeden i czterdzieści pięć setnych do długo, obciążalności długotrwałej. Tu się ustala go tak, że przyrost temperatury przewodu ustala się na poziomie dwukrotnie większym niż dopuszczalny długotrwale i on powinien wywołać zadziałanie zabezpieczenia nadprądowego. Tutaj nie jest czas określony. Się to przy takiej wartości prądu płynącego przez przewód ustala i stąd wynika, że powinien być spełniony ten warunek jeden czterdzieści pięć setnych I Z większy lub równy I dwa, a I dwa to najmniejszy prąd niezawodnie wywołujący zadziałanie członu przeciążeniowego zabezpieczenia nadprądowego. Inaczej górny prąd probierczy urządzenia zabezpieczającego.
I tą wartość się ustala na podstawie charakterystyki czasowo-prądowej. No i tutaj zależnie od urządzenia będzie to odpowiednia wartość tego współczynnika. jeden przecinek czterdzieści pięć setnych jest dla wyłączników nadprądowych instalacyjnych B, C lub D. Wyłączenie nastąpi przed upływem jednej godziny. I wy-, wynika tutaj z tych obliczeń też, że jest potrzebny przewód o przekroju żyły cztery milimetry kwadratowe, y, obciążalności długotrwałej równej trzydzieści amperów. Y, dalszy etap to dobór ze względu na dopuszczalny spadek napięcia. Y, tutaj przyjmujemy wartość równą trzy procent. Dopuszczalny spadek napięcia licząc od rozdzielnicy do odbiornika. No i tutaj mamy wzór na przekrój przewodu. Ze względu na spadek napięcia mamy sto pierwiastek trzy I natężenie prądu, L długość obwodu, cosinus phi współczynnik mocy, rho, tutaj mamy konduktywność miedzi. Przyjmujemy jeszcze na gorąco tutaj współczynnik jeden dwadzieścia pięć setnych, delta U procent, procentowy spadek napięcia, U tu jest to wartość napięcia międzyfazowego i wychodzi nam z tego, że przekrój żyły powinien być większy lub równy sześćdziesiąt dziewięć setnych milimetra kwadratowego przy wartości maksymalnej spadku napięcia to trzy procent. Taka wartość maksymalna będzie dla tego przekroju sześćdziesiąt dziewięć setnych milimetra kwadratowego.
Jeśli chodzi o warunek samoczynnego wyłączenia zasilania, tutaj jest podany wzór dla układu sieci T T. W tym wypadku musimy wyznaczyć tutaj wartość rezystancji przewodu ochronnego i dodać ją do wartości sumy rezystancji uziemienia i przewodu ochronnego. I na tej podstawie możemy określić, czy warunek samoczynnego wyłączenia zasilania jest spełniony, czy też nie. A jak to wygląda w tym przypadku, możemy zobaczyć.
Tutaj jest podana zależność dla warunku samoczynnego wyłączenia zasilania w układzie sieci T T, R A razy I A mniejsze lub równe U L. R A to jest suma rezystancji uziemienia i przewodu ochronnego, I A prąd powodujący zadziałanie urządzenia zabezpieczającego w wymaganym czasie, U L napięcie dotykowe dopuszczalne długotrwale w danych warunkach środowiskowych. Tutaj dla kuchni przyjmujemy pięćdziesiąt voltów. Ja tutaj przyjąłem trzydzieści miliamperów. Prąd powodujący zadziałanie urządzenia
Jest to tak naprawdę prąd zadziałania, nieznamionowy prąd różnicowy. I to jest taka pułapka, trzeba to mieć na uwadze. Rezystancja przewodu ochronnego, wzór rho razy L przez S i tutaj po podstawieniu odpowiednich danych otrzymamy sto czterdzieści pięć tysięcznych ohma. Wiemy, że suma rezystancji przewodu ochronnego tam do rozdzielnicy, biorąc ten odcinek i uziemienia, wynosi dziesięć ohmów. Dodajemy do tego tą wartość sto czterdzieści pięć tysięcznych, będziemy mieć dziesięć i sto czterdzieści pięć tysięcznych ohma. I analizując ten wzór na warunek tutaj skuteczności ochrony przeciwporażeniowej, możemy stwierdzić, że będzie on spełniony, bo ta wartość tutaj, jeśli chodzi o tą wartość rezystancji, w zasadzie sumę wartości rezystancji uziemienia i przewodu ochronnego musiałaby być naprawdę duża, rzędu kilkuset ohmów. I teraz wystarczy przeanalizować te kryteria, dla których wartość przekroju przewodu jest największa i one są kryteriami rozstrzygającymi. W tym przypadku jest to nagrzewanie prądem roboczym i nagrzewanie prądem przeciążeniowym.
To by było na tyle, jeśli chodzi o ten przykład. Teraz taka zagadka dla widzów, rozwiązanie piszcie w komentarzach. Ten sam zestaw, te same parametry, tylko mamy osobny przewód do płyty indukcyjnej. Przyjmujemy tutaj, że płyta indukcyjna ma zasilanie trójfazowe. Jest to rzadko spotykana wersja, ale można przyjąć, że w tym wypadku tak jest. Piekarnik jest zasilany jako odbiornik jednofazowy, a co będzie to już omawiane na kolejnym filmie z praktycznymi przykładami doboru przewodów, który zostanie wyemitowany na drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, gdzie też zostanie przedstawiony tutaj y, przykład podłączenia obu urządzeń, kiedy byłoby zasilanie jednofazowe i będzie można y, porównać wszystkie wyniki. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.